Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty, wers trzydziesty ósmy do czterdziestego drugiego. Jak rozumieć te słowa Ewangelii? Nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Nie stawiajcie oporu złemu. Czy jako chrześcijanin mam się dawać upokarzać? Krzywdzić? Prześladować? Bić? Czy tak należy rozumieć? Czy nie mówiono nam na katechezie? Czy nie słyszeliśmy od ołtarza, że pierwszym obowiązkiem chrześcijanina jest opieranie się złu? Jasne, złu, czyli grzechowi, pokusie do grzechu. Trzeba się zawsze przeciwstawiać. Nie wolno się zgadzać na żadną formę zła w sobie, w naszym najbliższym otoczeniu, w życiu publicznym czy społecznym, politycznym. Problemem jest tylko forma, w jakiej należy się złu przeciwstawiać. Nie przeciwstawiajcie się złu, to znaczy, gdy spada na ciebie krzywda, gdy deptane są twoje prawa, nie broń swojego szczęścia, odpowiadając przemocą na przemoc, czy złem za zło, ale raczej y, umieraj sobie. Pozwól się krzyżować. Musimy uczyć się tracić swoje zdanie, swoje przekonania. Umierać sobie, tak jak Jezus nie bronił swego świętego prawa do życia, ale dał się ukrzyżować. I to do tego stopnia. Posuń Twoją miłość do nieprzyjaciół. Ot zadanie na dzisiejszy dzień. Amen.